Dzień dobry, ja nazywam się Mateusz Macierakowski, a wy...
Dzień dobry.
Witam po przerwie wakacyjnej. Z nowym szkolnym rokiem wprowadzamy nowy porządek. Maślana, co ty robisz, skutku uboczny? Zostaw oczy Czesia!
Dzień dobry, cześć, ja nazywam się Mateusz Macierakowski, a wy słuchacie, oglądacie kanał pod nazwą Bez Żartów. 1000 złych uczynków, Władcy Much, Piesek Leszek, pod gradobiciem pytań. Ten okres ciężkich komedii animowanych z ciężkim poczuciem humoru jest już niestety za nami. Ale jaki wpływ miały teksty typu ona nie ma wacka, czy ładnie pachniesz jak kiełbaska na nasz rozwój językowy, na nasz rozwój komunikatywności, na nasz rozwój w ogóle naszego dzieciństwa? Jak język serialu Bartka Kędzierskiego, czyli scenarzysty i reżysera, wpłynął na nasz sposób komunikowania się? O tym będzie najnowszy odcinek, o celowych błędach językowych, o tym, jak przewrotność językowa mocno wpłynęła na dysfunkcję językową w szkołach podstawowych i gimnazjalnych swego czasu i odwołamy się też w tym odcinku do pewnych badań autorki pewnej pracy naukowej. Także zostaw komentarz, daj znać, czy Ci się podoba i razem ze mną wejdź w jakąś polemikę tam na dole w komentarzach. No, zostaw suba i lecimy. WŁATCY MÓCH, serial, który był emitowany w latach 2006-2011, mocno zaskarbił sobie serca widzów, młodych widzów przede wszystkim. Przez te ponad 10 lat był on elementem świata popkultury. Sukces serialu przejawiał się wszędzie. Powstawały napoje, piórniki, pluszaki, dzwonki na telefon związane z postaciami serialu, takimi jak Czesio, Anusiak, Maślana czy Konieczko. Serial wyreżyserował i napisał Bartosz Kędzierski.
Siedzi misio na trumience, trzyma muchę w lewej ręce. Mucha robi bzyku, bzyku, no a misio na nią siku. Dziękuję bardzo.
W sumie powstało 127 odcinków i do tego film pełnometrażowy. Sensem serialu nie jest typowa idealistyczna fabuła. Młode dzieci mają wiele problemów zdrowotnych już na starcie. Jeden z nich ma krzywą przegrodę nosową, drugi ma astmę, alergię, a trzeci nie żyje. Z punktu widzenia medycznego młodzi bohaterowie to wraki zdrowotne. Maślana idzie stale na zabieg, Angelika ma stale okres. Jeden z chłopaków ma nawet zawyżony poziom cholesterolu. Serial z założenia miał być skierowany do dorosłych widzów, a sam twórca serialu tego nie przewidział.
Że stanie się on hitem wśród dzieci w szkołach podstawowych czy gimnazjalnych. Ponadto serial też dobrze ukazywał typowe role społeczne w małych społecznościach, grupkach, paczkach, ekipach na podwórku. To znaczy Bartosz Kędzierski, twórca serialu, opisywał to tak swego czasu w pewnym wywiadzie w nawiązaniu właśnie do pisanego przez siebie scenariusza. Kiedy byłem dzieckiem, sporo się przeprowadzaliśmy, zaliczyłem kilka klas w różnych szkołach i sporo podwórek. Bez względu na miejsce zawsze spotykałem te same typy ludzkie. Ktoś był najszybszy, ktoś był najmądrzejszy, ktoś miał najwięcej kasy. Z tych typów powstają małe społeczności, paczki i grupy kumpli. Serial swego czasu miał bardzo złą sławę wśród dydaktyków, pedagogów, nauczycieli. Uważali oni, że popularyzuje całe zło językowe w szkołach podstawowych i gimnazjalnych wśród uczniów, że stosują oni tą przewrotność, te neologizmy językowe właśnie nawet na wypracowaniach, na przykład z języka polskiego. No ale przecież sukcesem tej nietypowej, patologicznej bajki, jak się okazuje, po latach, bo nie da się ukryć, była patologiczna z wielu powodów, no ale sukcesem tej bajki przecież było to właśnie, że były tam stylizacje językowe stosowane przez scenarzystę i reżysera Bartka Kędzierskiego. No i oczywiście, czy serial miał aż taki negatywny wpływ na to, w jaki sposób się komunikowaliśmy w szkole podstawowej, czy gimnazjalnej, czy nawet teraz? Czy język w ogóle tam stosowany w jakiś sposób ugruntował się w naszej pamięci i czy po prostu patologia tego serialu mocno wpłynęła na to, w jaki sposób może nawet dzisiaj mówimy. Zajmująca się oświatą Barbara Jarecka-Kowalczyk, robiąca analizę wpływu języka serialu animowanego, stawia jasne stanowisko, że ma on destrukcyjny wpływ na rozwój dzieci. Pisze ona m.in., że jest to serial nieodpowiedni dla młodego widza, wzbudza on wiele kontrowersji i jest daleki od poprawności językowej. Ponadto pisze, że cieszy się on zainteresowaniem najbardziej młodych, bo łamie wszelkie normy moralne i językowe, a sama analiza językowa została przez nią zrobiona, dlatego że pracowała z młodzieżą i dziećmi w szkole, które używały języka władców much na co dzień, tłumacząc to tym, że znają oni przecież poprawne formy, aczkolwiek stosowanie zniekształconych wyrazów czy niepoprawnej składni uznają za śmiechowe.
A pedał to w kroku ma pompon.
Tampon, perwercie, bo tak się składa, że mam okres.
A mi się składa, że mam wykres.
Badaczka, czytając pracę uczniów, zauważyła tendencję do robienia wielu błędów językowych, głównie ortograficznych i interpunkcyjnych, a uczniowie odpowiadali jej: a jakoś mi się tak utrwaliło, bo widziałem we Władcach Much.
Czesiu, czyś ty się z Wackiem na mózgi pozamieniał? Facetka cię w szamie na drugie śniadanie, jak zobaczy, że nie jesteś przebrany.
Finalne wnioski autorki są takie, że serial mocno wpłynął na błędy stawiane przez uczniów w obrębie języka pisanego. Mimo tego, że reżyser celowo wprowadził taką stylizację językową między bohaterami, to mocno i tak przyczyniło się do tego, jak uczniowie słyszą. Fonetyczny zapis wpłynął na utrwalenie błędnych wzorców ortograficznych, czyli po prostu pisali tak, jak słyszeli, a zwroty serialowe były przekładane jeden do jednego na wypracowaniach na przykład na języku polskim. Autorka tego artykułu mówi, że język Włatców Móch można uznać poniżej normy użytkowej. O co w tym właściwie chodzi?
Aleluja, aleluja.
Serwus, Czechu, jak tam w szkole?
Dobrze, tylko jakieś tam mundurki musimy nosić. Co to jest mundurki?
O, to was w mundury teraz wsadzają? A, nie zapomnę nigdy, jak wysadzaliśmy w AK transport mundurów Armii Czerwonej.
Autorka na końcu materiału mówi o tym, że język Włatców Móch można uznać za zjawisko poniżej normy użytkowej. Tak potraktowana warstwa języka, nawet jeśli to stylizacja, nie powinna być akceptowalna. Język serialu wprowadza duży zamęt w życie użytkowników języka i wpływa na utrwalenie nagannych wzorców językowych i prowadzi do ignorancji językowej, a u dorosłych utrwala analfabetyzm wtórny, a u osób z dysortografią uniemożliwia reedukację. A ja jestem ciekaw waszego zdania. Czy zgodzilibyście się z tym, że język tego serialu, już trochę zapomnianego, ale ciągle będącego elementem popkultury, mógł mieć wpływ na to, w jaki sposób dzisiaj mówimy, albo mógł mieć wpływ na to, w jaki sposób wtedy komunikowaliśmy się między sobą właśnie w szkołach gimnazjalnych czy w szkołach podstawowych. Ja przyznam szczerze, że zachłysnąłem się swego czasu świeżością serialu, a raczej świeżością tych właśnie zwrotów, tych stylizacji językowych, tych neologizmów typu bye bye, maszkaro, ona nie ma wacka i tak dalej. To było swego czasu bardzo zabawne i z kolegami z podwórka mega, mega często używaliśmy tych zwrotów. Każdy z nas udawał Czesia, czy tam inną postać typu Anusiak, który miał zawsze krzywą przegrodę i ciągnął nosem. Tak, a jestem ciekaw waszego zdania właśnie, czy właśnie język serialu mógł mieć wpływ na generowanie wielu dysfunkcji językowych, jak na przykład wielu problemów z naszymi wypracowaniami na języku polskim, na przykład czy mógł mieć wpływ na dysortografię, dysleksję. No, zostawiam Wam tutaj pole do <laughs> interpretacji tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, podziel się opinią i zaproponuj oczywiście, czy zrobić jeszcze jakieś ciekawostki w kontekście naukowo, trochę społeczno-publicystycznym, na przykład w nawiązaniu do jakiegoś sitcomu amerykańskiego, czy może polskiego, czy może coś zrobić pod gradobiciem pytań, bo w sumie to też jest bardzo ciekawy przykład wielu przewrotności, trochę takiego pokazania polskiej rzeczywistości celebryckiej w krzywym zwierciadle. Dobra, koniec tego. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. No i daj znać, czy masz jakąś ulubioną postać z Władcy Móch. Do zobaczenia, widzimy się w następnym odcinku. Bye!
Takie słownictwo! To jest szkoła czy rynsztok? Zapamiętajcie sobie, język polski to nasz skarb narodowy, a o skarb trzeba dbać!
Bye bye, meszkaro!